Najdziwniejsze rankedy w Fortnite. W dzisiejszym odcinku rozegram trzy mecze rankingowe, a na każdym z nich będę wykonywał inny challenge albo trolla. Jeżeli lubicie tego typu odcinki, zostawcie łapę w górę i subujcie kanał oraz pamiętajcie o kodzie zakrzak i ty w sklepie. Jak zawsze zapraszam was na tą mapkę. Sami zobaczcie, co pomoże mi w dzisiejszym challenge'u. Tak się składa, że dostałem od Komputronika oraz SteelSeries nową klawiaturę Apex Pro T K L. Co ciekawe, jest to trzecia generacja tych klawiatur, więc odpakujmy tą bestię i zobaczmy, jak sprawdzi się w grze. A więc nastał ten moment, w którym otwieramy klawę i mamy to, jest otworzona. W pudełku prezentuje się wyśmienicie, a więc ją podłączmy. Apex Pro T K L trzeciej generacji jest to jedna z najszybszych klawiatur na świecie, a wszystko za sprawą nowych przełączników OmniPoint trzy zero. Mają do dwudziestu razy szybszą aktywację, jedenaście razy krótszy czas reakcji, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Znajdziemy tutaj również wyświetlacz O L E D, na którym możemy między innymi wyświetlać temperaturę podzespołów komputera. Możecie zrobić sobie tutaj customowy obrazek, customowy napis. No, myślę, że jest to idealne dla kreatywnych osób. A jeżeli ktoś chce, to może napisać tutaj nawet oraz według własnych uznań możemy zmieniać tutaj podświetlenie.
Czemu?
Klawiaturę dostaniecie w Komputroniku, do którego załączam wam link w opisie. A więc odpalamy rankedy i w tym momencie zaczynamy pierwszą z trzech gierek z niecodziennymi taktykami. Miejscówka, na którą lecę, to te oto kontenery. A pierwsze wyzwanie jest takie, że mogę grać tylko lutem, który dostanę w automatach. Więc lepiej, żeby się zrespił, bo jak się nie zrespi, to naprawdę nie ręczę za siebie. Okej, jak widzicie na mapie mamy automat. Tylko czekaj, gdzie on jest, stary? On jest w środku budynku? Okej, nieważne, nie wnikam. Widzowie, kupujemy niebieską pompę z automatu. Tutaj w ogóle ktoś poleciał, więc szybko zabierzmy jakiekolwiek leczenie. Dobra, nie wiem, czy tu w ogóle znajdę leczenie tak szybko. Jest gościu! Nie ma gościa, leży. Swoją drogą jestem ciekawy, jaką rangę uda nam się dobić właśnie w trzy takie mecze z dziwną taktyką. Na pewno musimy robić bardzo dużo killi, przy tym testować nową klawiaturę. I swoją drogą, gdyby ktoś był ciekawy, no to ustawiłem sobie najszybszą aktywację, żeby jeszcze szybciej robić edity. No dobra, widzowie, jesteśmy tutaj na tej lokacji, rozwalamy te skrzynki, ale jedyne, co mogę z nich brać, to tak naprawdę leczenie. Wszystkie bronie, które stąd wyleciały, są dla mnie totalnie bezużyteczne. No więc chyba nic mnie tu nie trzyma i lecimy na kolejny automat, który znajduje się, uwaga, gdzieś między Olimpem a wojowniczymi włościami. Więc w drogę dojeżdżamy gości, kupujemy przedmioty i mam nadzieję, że wygrywamy grę, a może nawet nie jedną, tylko trzy. Okej, widzowie, zbliżamy się niby do drugiego punktu, w którym mógłby być automat, ale z tego, co widzę, to go nie ma. Właśnie to jest tą trudnością, że te automaty mogą się nie zrespić i skończę z jednym przedmiotem. Nie zatrzymujemy się, ciśniemy na złomowisko. Jest tu może jakiś kolega do dojechania, czy coś w tym stylu? Chętnie bym sobie kogoś dojechał. Łe, ty, typ do mnie wali, skąd? Okej, dwadzieścia jeden dostał, on ma to działko. Widzowie, niezbyt lubię walczyć na ludzi z tym działkiem, bo to jest trochę rozwalone. Dobra, maloła. Edycja, siemano byczku, dobra, leży, żegnam kolegę. Fortnite, ja mam nadzieję, że tutaj chociaż platyna wleci, a nie jakieś tam Brązy, chłopie. Gościu pokonany, więc lecimy na złomowisko. Skumajcie, że znowu nie ma automatu. Idę na miasto, jest gościu. Ej, typ skacze tam w oknie. Kolego mój drogi, nie wiem, co ty kombinujesz, ale walę ci pompę przez okno. Siemano, sto dwa, yy, chyba leżysz, no chyba na pewno. Zabierzmy sobie szybko jego przedmioty, idziemy na miasto, widzowie, żeby zdobyć automat. Jeżeli na mieście nie będzie, to ja nie wiem, gdzie go dostaniemy. Myślę, że dobrym pomysłem jest zabranie botów z złotą kartą meteorologiczną. Okej, mamy to, idziemy sprawdzić prognozę pogody. W ogóle napiszcie, jaka jest u was pogoda, jak oglądacie ten odcinek. W sumie u niektórych może być zima, u niektórych może być lato, bo oglądają to w lato. Oho, mamy tutaj typa, który podchodzi. Gościu nie ogarnia, że ja tutaj chyba <laughs> jestem. Zabudował się, wszedł do środka. No ale niestety z niego wyszedł. No niestety z niego wyszedł i tak skończył się jego mecz. Dobra, tutaj mamy kolejnego typa, który robi jakieś dzikie edycje. Oho, on już jest troszeczkę lepszy od nich. Widzowie, musimy uważać. Ej, dobra, chłop co ucieka. pięćdziesiąt jeden. Zboksował się, podmiana ściany, moja ściana. O, wow. Daję mu pompę, białą ma. Ej, ja myślałem, że dostałem jakoś dużo, a on mnie chyba z tego działka dziwnego obił. Dobra, chłopie, przestań przede mną uciekać. My się bawimy w kotka i myszkę tutaj dosłownie. Nie wiem, gdzie on jest. Nie, chłopie, nie wytrzymam, nie wytrzymam. Ile można uciekać? Ktoś strzela do drona, zbił go. Przyszedłem na miasto, ale nie spotkałem automatu, tylko typa, którego prawie zboksowałem. Ale pompa ładna weszła. Dobra, widzowie, podmieńmy mu ścianę, proszę bardzo, daszek. Aha, nice. To sobie spadłem, ale na szczęście on panikuje i leży. Dobra, jest przede mną kolejny automat. Tylko czy przypadkiem to nie był automat z leczeniem? <laughs> Dokładnie tak, więc tutaj broni sobie nie kupimy. Ale spokojnie, następny mamy w pobliżu.
Few minutes later.
No powiem wam, że to jest jakaś klątwa automatów, bo znowu nie ma na slajdach automatu. Nie rozumiem, co się tutaj dzieje. Widzowie, Fortnite chyba mnie troluje i specjalnie mnie nie usuwa. No ja nie wiem, co się dzieje. Nie uwierzycie, ale Nitrodom nas uratował. Proszę, żeby to nie była pompa. Proszę, żeby to nie była pompa. To jest pompa. Jeny, widzowie, trafiłem na jakiegoś agresywnego typa siedząc sobie w boksie. Dobra, dostał pompę, dostał drugą pompę i trzecią pompę, która nic nie dała, ale edytujemy się i go rozjeżdżamy. Dobra, są kolejne typy, widzowie. Jednego już nie ma, elo byku. Drugi stoi za drzewem, ale już długo sobie, mam nadzieję, nie postoi. Walę mu pompę, pięćdziesiąt trzy. Ziomek się tutaj zabudował, ale za dużo mu to nie dało. Sześć osób do końca meczu. Oho, gościu z medalem Rafta. A do tego to chce ze mną walczyć, więc pokażmy mu kilka edytów fajnych. Ojejku, nie tak? Ty, bo ja zaraz zginę. Nie mogę zginąć, widzowie, nie mogę zginąć, nie mogę zginąć, nie ma takiej opcji. Na szczęście się uleczyłem. Chodźmy do góry, dajmy mu pompę, wyedytujmy. A, jakby to weszło. Dobra, bomba, sto jedenaście i leżysz, gościu. Ale chłopco był napocony. Zabieramy, widzowie, medale i ciśniemy na wygraną. Trzy osoby do końca. Jest typo w domku. Widzowie, może i jest, ale za chwilę myślę, że go nie będzie. Wyedytujmy się na typa. Cześć, kolego, pięćdziesiąt pięć. Ty, Co ty, byczku, robisz w tej wodzie? Wygrywamy! Lecimy do kolejnego dziwnego rankeda. Gadajmy jeszcze chwilę o programie SteelSeries G G, o którym musicie coś wiedzieć, mając tą klawiaturę. Służy on do personalizacji i dostosowywania klawiatury tak, żeby była idealna dla nas. Zmieniamy tutaj poziomy aktywacji switchy OmniPoint trzy zero. Możemy dostosować podświetlenie oraz mały ważny element, czyli ekran O L E D, na którym możecie napisać dosłownie wszystko. Wskazywać może on nawet temperaturę waszego sprzętu. Dzięki oprogramowaniu G G Quickset możecie tworzyć sobie profile pod różne gry. Dzięki Rapid Trigger i Rapid Tap nowy Apex Pro trzeciej generacji jeszcze szybciej rejestruje kliknięcia. Koniecznie obczajajcie wszystkie nowe funkcje. Klawiaturę znajdziecie oczywiście w sklepie Komputronik, link w opisie. Widzowie, przyszła pora na klasyka trollowania i dziwnych rzeczy. Na pewno wiecie, o czym mówię. Robimy Skybase'a. Więc biorę podstawowe itemy, wjeżdżam w gości, zabieram im matcy i wchodzimy do nieba. Złota pompa ze skrzynki, pozdro. W takim razie to jest dobry moment, żeby pójść na gości i zabrać sobie z nich macy. I tak swoją drogą, co do podświetleń klawiatury, to mi najbardziej siedzi Prism. Ej, tam przy drzwiach jest gościu, który leczy się bandażem. Ej, gonię go, gonię go. Nie wiem, co ten chłop robi, ale yy, macy będą za darmo z niego, zabudował się. Kolego, trzy, dwa, jeden, nie macie. <laughs> Żegnamy Kregorę. Powiedzcie mi, po co zbierać macy, jak mogę kogoś wyeliminować. Plan jest taki, że eliminujemy bota, żeby widzieć strefę. Dzięki temu będę mógł lepiej zrobić Skybase'a. Ej, jest typek przy wieży, chciał zabrać kartę. Typeczku, nie wiem, czy wiesz, ale to jest moja wieża. Tak tylko wspomnę. Dobra, widzowie, sprawdzamy prognozę pogody. Sprawdzona. Strefa na Skybase jest naprawdę idealna. Widzowie, to jest typo z medalem z Rafta i ma biało, co ciekawe. Ej, dobrze byłoby go wyeliminować. Mamy to. Ej, tylko ja nie mogę mieć medalu na Skybase'ie, bo wtedy będą wiedzieć, gdzie ja jestem. Mogłem go jednak zostawić. Widzowie, mamy tutaj kolejnych typów i są to ostatni ludzie przed wejściem na Skybase, więc podmieniam ścianę, moja ściana, gościu maloła, jeden leży, mamy to. Moim planem jest wyjaśnić wszystkie medale, żeby te najbardziej napocone chłopy zostawiły mnie w spokoju. Jestem ciekawy, czy mi się to uda. Dobra, dostał stówę, biało ma, zero będzie leżał. No muszę, muszę go wyeliminować, muszę, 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 dobra, leży, siemano byczku. I teraz lecimy na wyspę, żeby zacząć Skybase'a. Dobra, widzowie, nastał ten moment, nie wiem, czy to wyjdzie, ale zaczynamy naszą Skybase'ową przygodę. Wyedytujmy sobie tą ścianę. Muszę się na pewno śpieszyć, z tego powodu, że strefa, no strefa jest szybka, jak zresztą sami możecie zobaczyć. Jak daleko było do Max High'a od wyspy? To jest dobre pytanie. Wydaje mi się, że nie jakoś mega dużo, ale na szczęście w ekwipunku mam trzy apteczki w razie, gdyby strefa mnie zjadała. Więc jeżeli chodzi o to, mamy totalną chillerę, tylko widzowie, pytanie, jak z macami? Ej, dobra, co tak wysoko? Ja mogę... Co? Ja myślałem, że wyspa jest trochę wyżej, a ona jest całkiem nisko. Jak możecie zobaczyć na mapie, pode mną jest typ z medalem. Mam nadzieję, że kolega ma, mm, że tak powiem, popsuty monitor i mnie nie będzie widział. Widzowie, trzy osoby do końca. Okej, mamy... O, nie tak, nie tak, nie tak. Dobra, budujemy to. Okej, jest... Jest dobrze, jest dobrze, tylko teraz nie zginąć. O, minimalnie strefa jest ode mnie szybsza, ale totalnie nie sprawia to problemu. Słuchajcie, wygrywamy na Skybase. Plan jest taki, że ja w ogóle z niego nie schodzę i troluję apteczkami. Ej, co się dzieje? Jaka strefa? Skumajcie, że Ej, dobra, to jest chore. Mam idealną strefę. Ja mógłbym stać teraz w miejscu i przeżyłbym kolejne dwa zony. Dobra, widzowie, nie mam pytań. <laughs> To jest mocne, to jest bardzo mocne. Pytanie, gdzie są ludzie z dołu? Czy oni mnie widzą? No raczej mnie nie widzą. Jeżeli mnie nie kolapsują, to mam chyba totalny chill. Ej, dwie osoby do końca zostały. Ciekawe. Widzowie, nie wiem, gdzie jest ostatni typo. Ja na razie siedzę i obserwuję. Ej, napiszcie w komentarzu, czy ja po prostu nie widzę gościa. Może ktoś z was go zauważył. Gdzie jest ten typ? To jest moje pytanie. Zobaczcie, mamy jednego obserwującego. Chłop pewnie się teraz zastanawia, na jaki on trafił serwer. Co robi Doom na Skybase? W ogóle, co jest grane? Ja niestety mu na to pytanie nie odpowiem, musi się sam domyślić. Ej, no gościa normalnie nie ma, ale dymy. Może on Skybase'a robi? Nie no, nie ma żadnego innego Skybase'a. Widzowie, wydaje mi się, że mogę się troszkę cofnąć, na przykład rozwalić to i pójść lekko w lewo. No i mam totalny luz. No i tak się gra w Fortnite'a, to jest to. Widzowie, pomóżcie temu gościowi mnie znaleźć. Jedna łapa w górę teraz to jeden procent szans więcej, że mnie znajdzie. Ej, ale dobra, ja tego typa nawet nie widzę. Ja siedzę na Skybase'ie, strefa jest całkiem mała, a typa nie ma. Może ja trafiłem na jakiegoś magika, jakiś Houdini gra w Fortnite'a, coś w tym stylu. Dobra, w takim razie zobaczmy, co Houdini zrobi teraz. Zone wyruszył. No, Houdini, jak to Houdini, najwidoczniej całkowicie zniknął. Ja nagrywam dziwne rankedy, trollowanie na rankedzie, ale czy przypadkiem to nie on troluje teraz mnie? Ej, jest, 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 coś tam płynie w wodzie. Biedny gościu jest totalnie nieświadomy, że ja tutaj siedzę. Patrzcie, on dalej pływa. No, jedno musimy mu przyznać, jest wytrwały. Gdzieś jak ten człowiek by pojechał na olimpiadę, on by zdobył złoto w pływaniu. Jak widzicie, strefa jest już coraz mniejsza. Plan jest jeden, gramy na healofa. Ej, mam nadzieję, że mi starczy maców, żeby zrobić tego healofa, bo jak nie, to będzie trochę lipa. Update kolegi <laughs> dalej biega na dole. Ty, czemu on idzie za zona? Co ty robisz, chłopie? Nie, on się... Bez komentarza lecimy dalej. Widzowie, w kolejnym wyzwaniu mogę używać tylko lootu ze skrzynek Dooma, Avengersów oraz Ironmana, czyli z chestów dodanych w tym sezonie. No i oczywiście muszę wygrać grę, co może nie być takie proste. Proszę, zostawcie mnie. Jak na razie mamy Skara i Auga. Dobra, w tej chałupie gdzieś jest typek. Ta jest w wieży, już go nie ma, nara. On chyba chciał zrobić taktykę na wyeliminowanie Mysterio, ale coś nie poszło. O, kolejny typ jest na mnie, na dachu chyba. Widzowie, tu gdzieś u góry jest skrzynia, dokładnie, Avengersa, dajcie pompę, mamy pompę, let's go. Pięknie, pięknie, naprawdę dobrze zaczyna to wyglądać. A jest typek, widzowie, sześćdziesiąt dostał, edytujemy się na niego, elo byczku, żegnamy. Kolejna skrzynia Dooma, bierzemy pompę Cerbera. I rewolwer też sobie zabiorę. Kolejny typek, siedemdziesiąt. Byczku, nie uciekaj, chodź tu, dobra, leży. Ci gracze są bardzo mocni w tym meczu. Gościu, co potkę pije, stary. No, widzowie, zabudowujcie się, jak pijecie potkę. Myślę, że tak to można podsumować. Chociaż ja sam czasem tego nie robię, no ale najwidoczniej mi dopisuje szczęście. Oj, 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 ale laser dostałem, potężny. Chłop, co mi wywalił. Ej, to było, to było bardzo mocne. Spoko, widzowie, leczymy się, leczymy się, zaraz go poskładam. Szczerze, chciałbym mieć takiego aima jak ten typ. Poważnie mówię. Dobra, edycja, bomba. Co? Ej, chyba pompa mi...
Nie była przeładowana. Ta, nie miałem mama w pompie. No to pozdro w takim razie. Cześć, byczku, dostał dziewięćdziesiąt. Bomba, zero ma. Oj, koleżko. Koleżko, żegnam cię, do widzenia, do lobby. No, ten typ ogarniał, on, on był całkiem mocny. Jak widzicie, przy mnie jest medal i typek chyba chce mnie dojechać, ale dostał, <laughs> dostał sto pięćdziesiąt. Kolego, kolego, nie wiem, czy ty siedzisz w krzaku, czy gdzie, ale oddawaj medal, dobra? Medal Duma zdobyty. No w końcu jestem Dumem. No to, to jest mój medal. Ej, ale jeżeli jesteśmy na rankedzie, na którym jest potka za killa, plus mamy medal Duma, to czy oznacza to, że będziemy mieli podwójną potkę i H P za killa? Czy mi się wydaje? Do końca meczu zostało tylko trzynaście osób. Polecam taktykę na siedzenie za kiblem w tym domku. Jak coś, to jest ten domek na mapie. Totalnie nikt was nie znajdzie. Tym sposobem doszedłem do top pięć. Sorry, jednak top cztery. Wygląda na to, że top trzy. Dobra, gościu jest tam u góry na jumpadzie. Lekko mnie obił przed chwilą. Ja w niego lecę, widzowie, ja w niego lecę. Chłopie, sto dwadzieścia jeden z rewolwera. Ten rewolwer jest, widzowie, pogwizdany, poważnie. Widzowie, sprawa jest prosta, trzeba się w niego wkleić. No, muszę spróbować po prostu go poskładać. Dobra, mamy H G, jest git. osiemdziesiąt sześć dostał. Maloła, maloła. Podmieniam ścianę, moja, daszek, bomba, bomba. I kończymy to kolejnym zwycięstwem. Obczajmy moją rangę. A więc widzowie, wygląda na to, że mamy... mamy golda. Wbijajcie na Komputronik, link w opisie i obczajajcie nowe klawiatury trzeciej generacji od SteelSeries.